Fenomenalny gol Luisa Suareza. Czegoś takiego nie widzieliście. Wojciech Szczęsny wyprawiał cuda w bramce, a Juventus i tak przegrał. Siemanko, witam was, ja jestem Mateusz, no i zapraszam na dzisiejszy film, a w nim powiemy jeszcze na temat. Robert Lewandowski nie trafił do siatki rywali od trzech ligowych spotkań. Kolejne gole Timo Wernera. Lewy ma już minimalną przewagę. Derby Manchesteru dla Czerwonych Diabłów. Tottenham rozjechał rywali pięć do zera. Everton zatrzymało Chelsea Franka Lamparda. Keylor Navas dostał butelką od kibica, a Kylian Mbappé zignorował trenera po zejściu z boiska. A na sam koniec o Realu Madryt, który pokonał Espanyol. Zachęcam do ocenienia tego filmu oraz subskrybowania naszego kanału, będzie mi naprawdę bardzo miło. No i oczywiście pamiętajcie, że każde tysiąc łapek w górę pod tym filmem to jedyna ciekawostka w kolejnym materiale. Dokładnie tak różniły się herby Realu Madryt. To jest odpowiedź na zagadkę z poprzedniego filmu. Oto kilka osób, które udzieliły poprawnej odpowiedzi. Moje gratulacje. Wpadajcie również do chłopaków z Obstawiamy Info. W grudniu wykręcają naprawdę niezły profit. Jeżeli interesujecie się sportem i chcecie coś wygrać, wpadajcie na ich kanał i najnowszy film. Oczywiście link znajduje się w opisie tego filmu. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Leo Messi w kolejnym meczu udowodnił, że to właśnie jemu należała się złota piłka. F C Barcelona zagrała z Majorką i pokonała rywali pięć do dwóch. Strzelanie rozpoczęli w siódmej minucie. Antoine Griezmann trafił po asyście, uwaga, Ter Stegena. Była to już druga asysta niemieckiego bramkarza w tym sezonie. W siedemnastej minucie trafił Leo Messi. W trzydziestej piątej minucie gola kontaktowego zdobył Budimir. Przelobował bramkarza Barcelony. Po kolejnych sześciu minutach znów na listę strzelców wpisał się Leo Messi, a po chwili Luis Suarez. Gol Urugwajczyka to istne szaleństwo. Brakuje słów, aby opisać to, co zrobił. Podkręcił piłkę piętą w otoczeniu trzech obrońców. No coś niebywałego. Ja bym się pokusił nawet, że będzie to trafienie sezonu, a być może najpiękniejsza bramka, jaką Luis Suarez zdobył w swoim życiu. Nie wiem jak wy, ale ja pierwszy raz widzę coś takiego. W pierwszej połowie więcej bramek już nie było. sześćdziesiąta czwarta minuta. Znowu trafił Budimir i było cztery do dwóch. W osiemdziesiątej drugiej minucie Leo Messi po raz kolejny pokonał bramkarza, już trzeci raz, dzięki czemu skompletował hat-tricka. Oczywiście zachęcam Was, abyście dołączyli do gry Football Team. Wczoraj przegraliśmy bardzo wysoko, bo aż pięć do zera, choć nic na to nie wskazywało. Być może dobraliśmy złą taktykę. Jeżeli chcecie nam pomóc, znajdziecie nas w trzeciej włoskiej lidze. Link do rejestracji macie w opisie tego filmu. Przechodzimy do Serie A. Tam Lazio podejmowało Juventus i wygrało to starcie trzy do jednego.
Taki wynik dziwi chyba każdego. To stara dama, mimo tego, że grała na wyjeździe, była faworytem. Stało się jednak zupełnie inaczej. Jednak jeżeli spojrzymy na ostatnie spotkania, to Lazio wyjątkowo nie leży Juventusowi. Pierwszy gol w tym meczu zapisujemy na konto Cristiano Ronaldo. Portugalczyk wykorzystał podanie Bentancura w dwudziestej piątej minucie meczu. Przed zakończeniem pierwszej połowy wyrównał jednak Luis Felipe. Więcej goli w pierwszej połowie już nie było. W drugiej części gry czerwony kartonik obejrzał Cuadrado. Sfaulował rywala wychodzącego na czystą pozycję. Po chwili Wojciecha Szczęsnego pokonał jednak Milinkowicz-Savic. W siedemdziesiątej dziewiątej minucie Polak w sytuacji sam na sam dał się ograć i musiał ratować się faulem. Obejrzał za to żółtą kartkę, a jedenastka była nieunikniona. Do jej wykonania podszedł Immobile. Szczęsny wybronił uderzenie Włocha, a nawet jego dobitkę. Gdyby tylko koledzy stanęli na wysokości zadania, ten mecz zakończyłby się innym wynikiem. W samej końcówce Lazio poszło z kontratakiem. Polak znowu obronił pierwsze uderzenie, ale z dobitką już sobie nie poradził. Juve z racji porażki spadło na drugą pozycję, a w Serie A króluje Inter. Dla starej damy była to pierwsza porażka w tym sezonie. Powiemy jeszcze szybko o meczu Napoli. Zagrali z Udinese, przegrywali od trzydziestej drugiej minuty. Jednak w sześćdziesiątej dziewiątej minucie remis w tym meczu uratował Piotr Zieliński. Zabrał się z piłką i płaskim uderzeniem pokonał bramkarza. Mecz zakończył się remisem po jeden. Jak sobota, to wielkie piłkarskie emocje. Zacznijmy od Bundesligi i kolejnego meczu Bayernu Monachium i Roberta Lewandowskiego. Borussia Mönchengladbach rozpoczynała ten mecz jako lider tabeli. Pierwsza połowa przebiegła pod dominacją gości. Lewy i koledzy co chwilę próbowali zagrozić bramce rywali, ale albo dodawali niecelne uderzenia, albo Borussię ratował bramkarz. Robert Lewandowski miał dwie świetne okazje, ale przestrzelił w obu sytuacjach. Pierw z prawej strony bramki, a później po genialnie rozegranym rzucie wolnym z lewej strony bramki. Genialne uderzenie oddał z okolic szesnastego metra Thomas Müller, ale Sommer wyciągnął piłkę z rogu bramki. Trzeba zaznaczyć, że gospodarze bardzo utrudniali życie Bayernowi. Wysoki pressing, atak na rywala już pod ich polem karnym bardzo uprzykrzał życie podopiecznym Hansi Flicka. Pierwsza połowa zakończyła się bez goli. Jednak bramka padła już po czterech minutach drugiej połowy. Thomas Müller podał piłkę do Iwana Perisicza, ten idealnie ją przyjął i oddał cudowne uderzenie na bramkę Sommera, który był naprawdę bardzo blisko, aby wyciągnąć piłkę z siatki, ale ostatecznie to się nie udało. Jednak po jedenastu minutach znów mieliśmy remis. Po rzucie rożnym padł gol wyrównujący. Wtedy nastąpiła zmiana ról i to gospodarze prowadzili mecz. Znów wysoko atakowali i w końcu zaczęli stwarzać okazję na zdobycie kolejnych bramek. Zdobyta bramka dodała im odwagi i pewności siebie. Kolejna akcja warta odnotowania nastąpiła w osiemdziesiątej minucie meczu. Piłkarze Borussii wyprowadzili genialny kontratak, a z metra czy też maksymalnie dwóch metrów Embolo nie dostawił nogi, a mogli już prowadzić. W końcówce idealną okazję w końcu mógł mieć Robert Lewandowski, ale Coman podał zbyt mocno. Jednak po chwili fatalnie zachował się Javi Martinez. Sfaulował w polu karnym Marcusa Thurama.
Arbiter nie miał wątpliwości, pokazał drugą żółtą kartkę, wyrzucił Hiszpana z boiska, no i oczywiście wskazał na wapno. Do wykonania jedenastki podszedł Bensebaini i Neuer, choć wyczuł jego intencje, to uderzył na tyle mocno, że Niemiec nie miał szans na obronę tego uderzenia. Była to kolejna, czwarta już porażka Bayernu Monachium w tym sezonie ligowym. Tracą obecnie aż siedem punktów do lidera. Co prawda nie jest to jeszcze tak wielka strata, której nie dałoby się odrobić. Rok temu Bawarczycy tracili dziewięć punktów do Borussii Dortmund, ale ostatecznie udało im się odrobić tą stratę punktową. Wczoraj swoje spotkanie rozegrało również R B Lipsk. Pewnie pokonali Hoffenheim trzy do jednego, a dwie bramki zdobył Timo Werner. Na chwilę obecną zdobył piętnaście goli w tym sezonie, a na swoim koncie ma również pięć asyst. Robert Lewandowski nie zdobył gola od trzech ligowych spotkań i wyprzedza Niemca już tylko o jedno trafienie. Rywalizacja o króla strzelców Bundesligi w tym sezonie zapowiada się niezwykle ciekawie. Jeszcze tylko dodam, że wczoraj Borussia Dortmund pokonała aż pięć do zera Fortunę Düsseldorf i obecnie zajmują trzecią pozycję w tabeli. W składzie gospodarzy od samego początku pojawił się Łukasz Piszczek, a w drugiej połowie na placu gry w barwach Fortuny pojawił się Dawid Kownacki. Każdy, kto oglądał derby Manchesteru, na pewno nie żałuje ani jednej poświęconej sekundy. Mecz bardzo emocjonujący i trzymający w napięciu przez całe spotkanie. Pierwsze trzydzieści minut to rewelacyjna gra Czerwonych Diabłów. Mimo tego, że nie byli przy piłce, to obywatele nią grali i to na ich połowie, jednak kontrataki przeprowadzane przez Czerwone Diabły były zabójcze. Gdyby Marcus Rashford i Anthony Martial wykorzystali wszystkie stuprocentowe sytuacje, jakie mieli w pierwszych trzydziestu minutach, na tablicy wyników mielibyśmy pięć do zera. Pierwszy gol padł po rzucie karnym. Bernardo Silva sfaulował Marcusa Rashforda. Młody Anglik w stylu Lewandowskiego wymierzył sprawiedliwość. Po kolejnych sześciu minutach kontratak Manchester United zakończył się kolejnym golem. Tym razem Anthony Martial pokonał Edersona. Od utraty drugiej bramki to obywatele praktycznie nie oddawali piłki. Jednak ich ataki były jak walenie głową w mur. Dużo zamieszania i w sumie to tylko tyle. Druga połowa to dominacja gospodarzy. Czerwone Diabły chyba dopiero w okolicach sześćdziesiątej minuty mieli pierwszą akcję ofensywną. Ataki gospodarzy trwały do końca meczu. Jeden z nich dokładnie po dośrodkowaniu z rzutu rożnego zakończył się golem. Trafił Nicolas Otamendi dopiero w osiemdziesiątej piątej minucie. Tak dobrze grającej defensywy United w tym sezonie chyba nie widzieliśmy. Lindelof, a w szczególności Aaron Wan-Bissaka, unieszkodliwił Raheema Sterlinga. Jako fan United, widząc takie obrazki, stwierdzam, że serce się raduje. Szczególnie należy wyróżnić Scotta McTominaya, Freda, który zagrał chyba najlepsze zawody od czasów transferu, no i oczywiście Daniela Jamesa, który w dziewięćdziesiątej minucie biegał tak, jakby przed chwilą pojawił się na murawie. No i oczywiście nie możemy zapominać o Dawidzie De Gei.
Wielki mecz zagrał Tottenham. Jose Mourinho po porażce z Manchesterem United w ubiegłą środę tak zmobilizował swoich piłkarzy, że kolejny mecz wygrali pięć do zera. Tym razem na stadion Tottenhamu przyjechało Burnley, a mecz zakończył się po prostu pogromem. Zdobywanie goli gospodarze rozpoczęli już po czterech minutach. Pierwszą bramkę zdobył Harry Kane, w dziewiątej minucie trafił Lucas Moura, a w trzydziestej drugiej minucie na trzy do zera podwyższył Son. W pierwszej połowie więcej goli nie było, jednak dziewięć minut po rozpoczęciu drugiej części gry trafił Harry Kane, a po kolejnych dwudziestu minutach Moussa Sissoko. Everton w końcu odbił się od dna. Po przegranym meczu pięć do dwóch z Liverpoolem zarząd klubu zwolnił z posady trenera Marco Silvę. Pod jego wodzą Everton zajmował miejsce w strefie spadkowej. Tymczasowym trenerem został Duncan Ferguson, były piłkarz Evertonu, który rozegrał dla The Toffees osiemdziesiąt osiem spotkań. Wygląda na to, że w roli trenera sprawdza się naprawdę bardzo dobrze. Już w pierwszym meczu pokonali i to nie byle kogo. Podopieczni Franka Lamparda musieli uznać ich wyższość. Mecz zakończył się wynikiem trzy do jednego. Pierwszy gol padł już po pięciu minutach, a trafił Richarlison. Potem trafiali jeszcze Dominic Calvert-Lewin, Mateo Kovacic oraz ponownie Dominic Calvert-Lewin. Skaczemy między ligami i przenosimy się tym razem do Ligue jeden. Tam Montpellier przegrało z P S G trzy do jednego, ale ten mecz był zadziwiająco ciekawy. Pierwsza połowa zakończyła się prowadzeniem gospodarzy po bramce samobójczej Leandro Paredesa. Druga połowa była bardziej obfita w bramki. W siedemdziesiątej czwartej minucie trafił Neymar, a po dwóch minutach Kylian Mbappé, a dziewięć minut przed zakończeniem spotkania wynik meczu ustanowił Mauro Icardi. Do niebezpiecznej sytuacji doszło pod sam koniec meczu. W osiemdziesiątej siódmej minucie butelką rzuconą z trybun został trafiony Keylor Navas. Była to bardzo niebezpieczna sytuacja, ale całe szczęście bramkarzowi nic się nie stało. W doliczonym czasie gry Thomas Tuchel zdecydował się, że boisko opuści Kylian Mbappé. Naprawdę dziwne było zachowanie młodego Francuza po zejściu z boiska. Wyglądało to tak, jakby trener coś mu mówił, tłumaczył, a on w zupełności go nie słuchał i go ignorował. Jakby w ogóle nie zwracał na niego uwagi. Tak naprawdę nie wiemy, jaka jest prawda, czy pomiędzy nimi panuje jakiś konflikt, ale myślę, że takie obrazki kibiców P S G mogą niepokoić. W lidze hiszpańskiej Real Madryt pokonał Espanyol dwa do zera. Początek tego meczu nie był za ciekawy. Obie drużyny nie pokazały dobrej piłki. Espanyol się bronił, a Real grał, tak kolokwialnie mówiąc, bez życia. Pierwszego gola w tym meczu zdobył Rafael Varane. O dziwo była to bramka po przeprowadzonej akcji, a nie stałym fragmencie gry. Do końca pierwszej połowy nie było więcej bramek. W drugiej części spotkania swoje okazje miał Karim Benzema. Pierwszą bardzo dobrą zmarnował w pięćdziesiątej siódmej minucie meczu, ale kolejną wykorzystał. W siedemdziesiątej dziewiątej minucie nie dał bramkarzowi najmniejszych szans. Wykorzystał podanie Valverde. Tak obecnie prezentuje się tabela La Ligi. Na dziś to koniec, wielkie dzięki za oglądanie, zachęcam do ocenienia tego filmu oraz subskrybowania naszego kanału. Będzie mi naprawdę bardzo miło. Do usłyszenia.